Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna, witam Was w kolejnym odcinku Vlogmasu, a dziś zapraszam Was na antytrendy świąteczne. Wiem, że antytrendy to była jedna z Waszych ulubionych serii na tym kanale. A na czym polegają antytrendy? Antytrendy polegają na tym, że wymieniam rzeczy, które mi się nie podobają, albo te, które mi się podobają, ale z jakiegoś powodu nie mogę ich nosić, wstydzę się albo czuję się w nich głupio. Nie zawsze są to kompletne żenady. Oj, wyszło mi ramionczko od stanika, to jest dopiero antytrend i żenada. Nie, chyba nie, nie przesadzajmy. Ukryte, już nie widać. No a wiecie, święta są bardzo kolorowe i są też czasem bardzo kiczowate, więc naprawdę antytrendy nam się tutaj przydadzą, bo moda świąteczna jest naprawdę charakterystyczna, tak więc jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, proszę zostawcie mi kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i ruszamy! Słuchajcie, zamiast wziąć moją listę z antytrendami, wzięłam listę z rzeczami, które mam dzisiaj zrobić. Numer 1 są to świąteczne paznokcie. I możecie się zapytać, Dusiu, o co Ci chodzi? Świąteczne paznokcie są przeurocze. I tak, zgadzam się, te paznokcie są przeurocze. Jakby zgadzam się, uważam, że tak naprawdę nie ma nic piękniejszego na tym świecie niż świąteczne paznokcie. Natomiast niesamowicie denerwuje mnie w nich to, że tak naprawdę dzień po świętach są już nieaktualne. Miałam święta i nagle z tymi paznokciami wygląda się dziwnie. Ja robiłam sobie świąteczne paznokcie, miałam na przykład takie świąteczne paznokcie i czułam się w nich fantastycznie do świąt. Później wiecie, no nie mogłam pójść do kosmetyczki, żeby je zdjąć, no jeszcze nie były odrośnięte, więc mogłam w nich chodzić, no ale na Sylwestra już tak trochę nie pasowały. W ogóle uważam, że to wszystko, co mówię, brzmi jak naprawdę problemy pierwszego świata. Oh, hello, na tym świecie dzieją się takie straszne rzeczy, a ja mówię o tym, że denerwowało mnie świąteczne paznokcie. Brawo, Dusiu. Więc tak jak mówię, świąteczne paznokcie są przeurocze, ale denerwuje mnie to, że tak szybko przestają być aktualne. Słuchajcie, ja w tym roku w ogóle chciałabym sobie zrobić paznokcie, dlatego że nie mam czasu iść do kosmetyczki, nie mam czasu, żeby ktoś mi zrobił jakieś żele albo hybrydkę. W ogóle zapomnijcie, ja na pewno przed świętami nigdzie nie pójdę. Natomiast pomaluję je sobie tak, wiecie, czerwonym lakierem albo jakimś lakierem z brokatem, więc też jakiś tam efekt świąteczny będzie, a jednocześnie po świętach nie będzie takie dziwne i nie będę się czuła, że mam coś na paznokciach, co jest nieaktualne. Punkt numer 2. Zimne, niebieskie dekoracje. I też możecie się teraz zapytać, co? Wiecie, ja dzielę ludzi na tych, którzy lubią bardziej takie właśnie ciepłe dekoracje, czerwień, zieleń, złoto, ale są także ludzie, którzy lubią na święta dać bardziej takie dekoracje niebieskie, bałwanki. Ja takich zimnych, niebieskich dekoracji za bardzo nie lubię. Wydaje mi się, że te takie ciepłe, świąteczne są bardziej przytulne. Ja wiecie, no ja nic do tego nie mam. Jeżeli ktoś ma hajs i w ogóle czas, żeby ustroić sobie cały dom niebieskimi lampeczkami, bardzo proszę. Jakby idź w to. Natomiast ja personalnie bardziej wolę taką ciepłą dekorację. Numer 3. Obciachowe świąteczne swetry. Też musicie przyznać, że obciachowe świąteczne swetry i w ogóle świąteczne swetry są przeurocze. Jakby, no spójrzcie, mamy dowody na to. Ale znów, tak naprawdę po świętach nie ma ich kiedy założyć. A do tego są tak charakterystyczne. Przed świętami też tak średniowo. Ludzie mogą się tak na nas patrzeć.
Tak naprawdę tego typu swetry można nosić tylko w Wigilię i Boże Narodzenie. Później jest już tak dziwnie. Bardzo mi się te swetry podobają. Sama mam kilka tego typu swetrów w szafie i kupiłam nawet Patrykowi taki swetr, natomiast denerwuje mnie to, że mogę je założyć tylko w święta. Czemu nie możemy nosić świątecznych swetrów przez cały rok? Jakby nie rozumiem. Świąteczny sweter na wakacjach we Władysławowie w sierpniu, no nie widzę problemu. Punkt numer 4, troszeczkę podobny do punktu numer 3, natomiast inny, czyli świąteczna biżuteria. Też uważam, że świąteczna biżuteria jest przecudna. I tak naprawdę przez cały vlogmas pokazywałam Wam się w różnych świątecznych dodatkach i w różnej świątecznej biżuterii. Natomiast przyznam Wam się, że robiłam to tylko w filmach i na żywo takiej świątecznej biżuterii nie noszę, dlatego że czuję się dziwnie, dosłownie wychodząc ubrana tak, w takich świątecznych kolczykach, czułabym się troszeczkę, jakbym była jakąś szaloną ciocią Jadzią. Wiecie, o co mi chodzi, jakby nie wiem, czy takie kolczyki do końca pasowałyby mi tak, wiecie, na wyjście na przykład do sklepu, do Biedry po zupę. Na Wigilię może sobie założę takie kolczyki, na Boże Narodzenie też, natomiast raczej nie chodziłabym w takich kolczykach przez cały grudzień. No i znowu, po świętach tak naprawdę nasza świąteczna biżuteria musi trafić do szkatułki i czekać na przyszły rok. Numer 5! I z tymi rzeczami to ja mam ogromny problem, bo to się naprawdę nie nadaje do niczego. O nie, to mi się oderwało. Czyli świąteczne opaski. Też znów niesamowicie urocze, jakby można nimi dzwonić, czy jest coś lepszego, nie. To jest przepiękna i przeurocza rzecz, natomiast gdzie my mamy to zakładać? Takie rzeczy można założyć tak naprawdę tylko do zdjęć, bo na co dzień to byśmy haczyli o drzwi supermarketu albo o dach autobusu. Wyobrażacie sobie uderzyć w ten sposób do Żabki po hot doga? Albo pojechać w ten sposób do Maka po drwala? Znaczy, do Maka po drwala to akurat by pasowało idealnie. Tak naprawdę te wszystkie świąteczne opaski średnio nawet nadają się do fotografowania albo do nagrywania w nich filmów, bo zobaczcie, one są tak długie, że po prostu wystają. Tak więc no niesamowicie urocza rzecz. Co roku mam ochotę kupować jakieś świąteczne opaski i nagrywać w nich filmy, ale niestety do niczego innego później się nie nadają i czuję się później, jakbym po prostu wydała hajs na nic. Ale takie są niestety święta. W święta zazwyczaj czujemy, że wydaliśmy za dużo hajsu i to na nic. Numer 6. Świąteczne leginsy. Powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo mi się takie leginsy podobają, zestawione z jakimiś fajnymi, ciepłymi butami, jakimś rozciągniętym swetrem, wyglądają spoko. Natomiast powiem Wam szczerze, że ja nigdy jakoś do końca nie biorę pod uwagę dolnej części ubrania. Może jestem skrzywiona po prostu przez YouTube'a i przez to, że nagrywam siebie od góry do dołu, to zazwyczaj mam więcej takich ubrań, właśnie jakichś swetrów, rzeczy, które będzie widać na filmie, a jeżeli chodzi o doły, no to są najczęściej jakieś zwykłe spódniczki, czarne. Może to jest przez YouTube'a, przez to, że jak nagrywam, to widać mnie tylko od połowy. Jestem skrzywiona na tym punkcie i mam tak naprawdę najwięcej rzeczy takich na górną część ciała. A jeżeli chodzi o dolną część ciała, o nogi, no to mam spódniczki, jeansy, raczej takie, wiecie, klasyczne rzeczy, które pasują do wszystkiego. Jakoś tak bardziej właśnie skupiam się na tej górnej części ciała. I też muszę zauważyć, że ja jestem typem osoby, która jak Jak zje więcej, to tyje właśnie w tyłku, w udach. Więc jak ja bym w tym roku pojadła trochę więcej w święta i odłożyłoby mi się to na tyłku i założyłabym takie leginsy, to od razu byłoby widać. Wiecie, no oczywiście żartuję, niech każdy je ile chce, jak mu się coś odłoży, to nie musi tego zakrywać jakimiś czarnymi ubraniami i workiem. To nie jest tak, że ozdobne leginsy mogą nosić tylko osoby z bardzo, bardzo szczupłymi nogami. Nie, każdy może. Natomiast tak jak mówię, ja bardziej skupiam się na górnej części ciała, a moje nogi chodzą w jakichś tam klasycznych rzeczach, które pasują do wszystkiego. Numer 7 i też możecie się zdziwić, jest to czerwień na ustach. Ja w tym vlogmasie praktycznie co film mam czerwień na ustach. Kocham czerwień na ustach. Czerwień na ustach jest przepiękna, jest klasyczna, natomiast jest tak problematyczna. Tak naprawdę w czerwonych ustach wychodzę tylko na jakieś ważne okazje i nie wyobrażam sobie do końca pomalować tak usta na święta, no bo barszcz, tłuste pierogi, uszka, ryba, wszystko miałabym po prostu rozmazane. Czerwone usta w zimę i na święta są po prostu przepiękne, ale są tak problematyczne. Wiecie, ja także dużo gadam, gadam, gadam i jeżeli się dużo gada, to ta szminka się często odbija na zębach, więc tylko bym siedziała i spoglądała, czy nie mam niczego na zębach, bym czyściła, byłabym zestresowana, a nie chodzi o to w święta, żeby być zestresowanym, prawda? Tak więc ja na święta na swoje usta nałożę pewnie zwykłą, bezbarwną pomadkę, żeby spokojnie raczyć się tłustym, świątecznym jedzeniem, a tak naprawdę pewnie w ogóle się nie pomaluję. W końcu to święta, jestem z rodziną, chcę sobie odpocząć, a nie się malować, no nie? Zresztą w tym roku na Wigilii u mnie w domu będzie bardzo, bardzo, bardzo mało osób. Z wiadomych powodów, tak więc wyglądem to ja się nie muszę przejmować. Moją mamę nie obchodzi, czy będę umalowana, czy nie. Numer 8. Świąteczne maseczki. Czasy mamy jakie mamy, nosimy na zewnątrz maseczki, natomiast powiem Wam, że świąteczne maseczki to jest dla mnie troszeczkę za dużo. Nie dlatego, że są brzydkie albo przeszkadza mi, że ktoś je nosi, nie no, ja absolutnie, jak ktoś chce coś nosić, to mi absolutnie to nie przeszkadza. Ja jestem tym typem osoby, której nic nie przeszkadza, naprawdę. No może trochę mi przeszkadza rzeczy. W sumie ten film to jest film o rzeczach, które mi przeszkadzają, ale tak to mi nic nie przeszkadza. Z tymi maseczkami chodzi mi o to, że ja do maseczek podchodzę tak bardzo praktycznie. Nie zależy mi na tym, jak wyglądają. Nie traktuję ich jako części ubioru. Zazwyczaj mam albo tą zwykłą medyczną maskę, albo jakąś czarną maseczkę. Na zdrowie, dziękuję. Nam też zawsze tych maseczek brakuje. Przy każdym wyjściu tylko miotamy się po domu i szukamy masek. Zazwyczaj na szybko myjemy jakąś maskę i ją suszymy, żeby założyć, tak więc no świąteczne maski by się u mnie raczej nie sprawdziły. Ja muszę mieć dużo masek, jak najzwyklejszych, żebym sobie po prostu mogła wyciągnąć je z opakowania i wyjść z domu. Numer 9. Rękawiczki z jednym palcem. Rękawiczki z jednym palcem są straszliwie urocze i kiedyś nosiłam tylko takie rękawiczki, bo wydawało mi się, że są po prostu najpiękniejsze, najbardziej świąteczne i są po prostu przeurocze. I tak, to prawda, są przeurocze. Spójrzcie na te zdjęcia, są piękne. Natomiast prawda jest taka, że rękawiczki z jednym palcem są strasznie niepraktyczne. Pomijając ogólnie fakt, że rękawiczki są ogólnie straszliwie niepraktyczne. Ciężko się wystukuje coś na telefonie, ciężko się podnosi rzeczy. No a rękawiczki z jednym palcem?
A tak naprawdę to są dwa palce. No ale rękawiczki z oddzielonymi palcami to już jest w ogóle dramat. Powodzenia z napisaniem coś na telefonie albo podniesieniem jakiejś bardziej skomplikowanej rzeczy niż kamień. Tak więc mimo, że te rękawiczki są przeurocze i najchętniej w zimę nosiłabym tylko takie rękawiczki, to teraz tej zimy, jak już się zaopatrzę w rękawiczki, bo oczywiście jeszcze ich nie mam, jak chodzę na spacery z Gacusiem, to jest mi zimno, ale jak w końcu je kupię, to będą to takie zwykłe, czarne rękawiczki, najlepiej z takimi punktami na palcach, żeby łatwiej się pisało na smartfonie. Tak więc będzie nudno, ale będzie praktycznie. I numer 10, trochę taki żartobliwy antytrend, bo jestem ciekawa, co wy powiecie na ten temat, natomiast uważam, że wielkim antytrendem są serniki świąteczne z rodzynkami. Słuchajcie, ja nie wiem, jaki podły człowiek, złol tego świata stwierdził, że najlepszym świątecznym pomysłem będzie dodanie rodzynek do pysznego serniczka. Siedzicie sobie spokojnie, leci Kevin, macie ciepłą herbatkę, jecie sobie wasz serniczek, jest po prostu pyszny. Ser jest znakomity, jest mnóstwo lukru. O, uwielbiam, jak na serniku jest mnóstwo lukru. Jecie, zajadacie się tym serkiem i nagle czujecie mlask. Obrzydliwą, rozmiękniętą rodzynkę. A jeszcze najgorzej jest, jak ta rodzynka ma taką malutką pesteczkę w środku i jeszcze coś wam chrzęści między zębami. No to jest dramat. Kto lubi serniki z rodzynką? Przyznać się! Natomiast powiem wam szczerze, jak myślę i wiem, że w tym momencie wiele osób unsubuje ten kanał. Natomiast ja tak naprawdę uważam, że najlepszym świątecznym ciastem jest makowiec. No cóż, powiedziałam to, trudno, świat mnie znienawidzi. I tak, to były moje wszystkie antytrendy świąteczne. Koniecznie napiszcie mi, jakie są wasze antytrendy świąteczne, co wam się w świętach nie podoba, co wam się podoba. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, zajrzyjcie na Instagrama i obejrzyjcie moje poprzednie vlogmasowe filmy, a ja już się z wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!